Czy myślicie, że piwo jest za drogie? A, za chwilę opowiemy Wam, dlaczego będzie jeszcze droższe. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w Waszych domach.
Będziemy dzisiaj mówić o tym, dlaczego piwo będzie coraz droższe. To jest jeden z ulubionych tematów Marcina i temat, o który prosiliście w komentarzach.
Nieprawda!
Prawda, prosiliście.
Znaczy tak, prosiliście, to prawda, natomiast to nie jest jeden z moich ulubionych.
Po prostu często o tym mówisz.
Ale mam dużo bardziej ulubionych tematów.
Okej, ale ostatnio bardzo często mówisz właśnie o tym, że piwo będzie droższe, o tym, że przyjdzie moda na session IPy. Porozmawiajmy o tym, dlaczego tak będzie.
Od razu chcę powiedzieć, że nie jestem ekonomistą, więc jeżeli jakieś niuanse czy powody, dla których to drożeje, a to nie, jesteście w stanie wyjaśnić lepiej niż ja, to proszę bardzo. Natomiast ja bym się chciał skupić na faktach, to znaczy co wiemy, że zdrożeje. Jeżeli wiemy o ile, to postaram się to powiedzieć. I jak to się może przełożyć na nasz rynek, gdzie będzie oczywiście już trochę wróżenia z przechmielin, ale myślę, że znając ten rynek tyle lat, możemy coś tam o nim powiedzieć chyba.
Od jakiegoś czasu mówi się już o tym, że wzrośnie akcyza i w związku z tym wzrosną ceny piwa.
Tak, akcyza wzrośnie od stycznia przyszłego roku o 10%. I teraz tak, czy to jest... O tym się mówi bardzo dużo. O tym wszystkie serwisy piszą, że wzrośnie akcyza. Natomiast czy wzrost o 10% akcyzy to będzie duży wzrost ceny piwa rzemieślniczego? Nie. To będzie wzrost o kilka, przy mocnych piwach kilkanaście groszy. Oczywiście ziarnko do ziarnka, natomiast ten wzrost akcyzy będzie bardziej odczuwalny przy najtańszych piwach. Akcyza jest liczona od plato. Czyli jeżeli mamy piwo 12 BLG tanie marketowe i 12 BLG kraftowe, różnica ich w cenie jest ogromna, ale akcyzy płaci się tyle samo. Tak, wiem, nie tyle samo, bo kraftowe browary mają ulgę na akcyzie. Ale ten sam sposób naliczania. Więc akcyza, jeżeli wzrośnie o te 10% w tanim piwie, gdzie stanowi większy procent ceny, to piwo będzie zauważalnie droższe. Jeżeli wzrośnie tam, gdzie ta cena jest 3-4 razy wyższa, a wzrośnie o podobną kwotę, czy o połowę tej kwoty, bo ulga na akcyzie, to ta różnica nie będzie aż tak zauważalna. Więc akcyza, okej, no jest wzrost, ale nie odczujemy tego w sposób znaczący na półce sklepowej. Z tym, że ponieważ akcyza jest liczona od plato, od stopni, od gęstości brzeczki, ekstraktu, to im bardziej ekstraktywne piwo, tym więcej tej akcyzy będzie. Czyli jeżeli mamy piwo 10 BLG i 30 BLG, to w tym drugim będzie 3 razy tyle akcyzy. Ona wzrośnie o 10%, więc łączna kwota będzie sporo wyższa, ale wciąż naprawdę ten wzrost akcyzy to jest pikuś w porównaniu z innymi rzeczami, które wzrosną.
No dobrze, to porozmawiajmy o tych innych rzeczach, których ceny także wzrosną, czyli o surowcach.
Tak, i tutaj głównie wszystko się rozchodzi o słód. Słód, który jest, jak wiemy, podstawowym składnikiem do produkcji piwa, nie wagowym, no bo podstawowym jest woda. Woda pewnie też drożeje, bo chyba drożeją ścieki. Wszystko drożeje generalnie, bo mamy inflację, więc drożeje wszystko, ale niektóre rzeczy drożeją bardziej. I właśnie słód jest czymś, co drożeje bardziej. I dlaczego tak jest? Są gorsze plony, pogoda, plus zawirowania na rynku słodu. Tutaj z tego, co czytałem na blogu angielskiej słodowni Simpsons, winni są Chińczycy. Generalnie wiele rzeczy, które się dzieje, wpływ na gospodarkę ma gospodarka Chin. Ona jest bardzo prężna, bardzo dużo surowców zużywa i tych surowców brakuje gdzie indziej, rosną ceny itp. No ale ze słodem jest nie tak, że Chińczycy zabrali cały słód, no nie, bez przesady. Ale gorsze plony, zawirowania, to, że było coś takiego, że Chińczycy mają jakiś spór z Australią, Australia im sprzedawała dużo słodu, a ponieważ mają spór, to przestali kupować ten słód, więc wzięli słód z Francji i trochę w Europie tego słodu brakuje. Do tego, ponieważ pogoda nie była najlepsza, a słód browarny musi być najwyższej jakości, to tego słodu browarnego jest mniej, słodu paszowego jest odpowiednio więcej. A skoro tego słodu dobrego browarnego jest mniej, jest większe zapotrzebowanie, to można wyższą cenę za niego zażądać i to robią rolnicy. Cena surowca wzrosła podobno o 90%. Więc słodownia kupuje o wiele droższy słód, którego jest mniej, musi go zesłodować, no i sprzedaje go browarom i cena oczywiście musi być odpowiednio wyższa. I tu się mówi o 40 do 50% więcej. A to jest podstawowy surowiec. Nie jest najdroższym surowcem, bo jeżeli mówimy o New England IPA, New England Pale Ale, New England Double IPA, to droższy jest chmiel. No ale dla wielu piw podstawowych, lagerków takich prostych, no jednak słodu się używa sporo w porównaniu do chmielu, więc cena jego jest równie wyższa i ma porównywalnie większy procent w cenie końcowej. Czyli to przełoży się na wzrost ceny. Laktoza też poszła w górę, maltodekstryna pewnie też, jeżeli nie poszła, to zaraz pójdzie. Więc pastry soury też w górę.
Okej, a czy jesteśmy w stanie przewidzieć, o ile cena piwa może wzrosnąć właśnie ze względu na wzrost ceny słodów?
Ze względu na sam wzrost cen słodów, no można by to przeliczyć, ale to nie będzie miało sensu, bo nakładają się inne podwyżki i można by rozbić to i każdą podwyżkę przeliczyć, być może, no bo każdy browar będzie to liczył po swojemu, każdy ma inne taryfy, inne, jak się kupuje naraz 100 ton słodu, to się płaci inną cenę, więc nie podejmuje się policzenia dokładnie, o ile wzrośnie cena w wyniku tego i tego. A dlaczego, o tym jeszcze będzie później.
A swoją drogą niektóre browary zrobiły sobie zapasy słodów, a w każdym razie próbują robić zapasy, żeby mieć na przyszły rok, zanim się pojawią te dużo droższe słody.
Znaczy te dużo droższe słody już teraz będą, bo już listopadowe cenniki są wyższe, więc ci, co mogli, mieli miejsce i środki do tego, kupowali słodu tyle, ile się dało. Ale nie wszystkim się udało. Słyszałem o browarach, które chciały zakupić X słodu, to dostały połowę tego. Bo po prostu słodownia teraz, mając tak gigantyczny popyt, bo wiedzą, że zaraz będzie o wiele drożej, więc wszyscy próbują kupić teraz, ile się da, na zapas. I tak na przyszły rok nie starczy, ale chociaż żeby trochę zaoszczędzić, no bo to można zaoszczędzić dla browaru kilkaset złotych na palecie, 1000 złotych na palecie, zależy jaki słód biorą, jaka jest różnica, ile go zużywają itp.
Rosną także ceny gazu, co też będzie miało swoje przełożenie na cenę piwa ostateczną.
Ceny gazu, ceny prądu, ceny śmieci, generalnie wszystko. No, gaz i prąd to są media powszechnie wykorzystywane w browarach do grzania, gotowania, więc browary, które grzeją prądem, no to ich rachunki od stycznia będą tak pójdą w górę. Gaz? Okej, gaz też drożeje, to różnie jest to 30%, 50%, to wszystko zależy, jaki jest dostawca, więc ciężko powiedzieć tak dokładnie, o ile to będzie, no ale przynajmniej gaz jest wciąż dosyć tani i grzanie gazem wciąż jest bardziej opłacalne niż grzanie prądem, a prąd potrafi, widziałem gdzieś informację, że o 80% w górę. Gdzieś o 30%. No wszystko jest zależne od czynników licznych. Paliwo też idzie w górę. Tankujecie na stacjach, widzicie, że ceny po prostu w górę, w górę, w górę. A ponieważ paliwo jest podstawą transportu, no to wszystko, co trzeba przetransportować, też będzie droższe. I to po prostu tak się nawarstwia, jedno na drugie. Przez to, że gaz będzie droższy, już jest, a będzie jeszcze droższy, Droższe będą też butelki, ponieważ huty wykorzystują gaz, grzeją gazem. No, butelek się po prostu nie robi na zimno, potrzeba tego wysokiej temperatury, potrzeba gazu, rachunki wzrosną, więc nie wiem, niech to będzie kilka, widziałem, ktoś twierdzi, że kilkanaście groszy na butelce. Ale na butelce, która teraz kosztuje 50-60 groszy, plus te kilkanaście, plus kapsel, a bo kapsel jest przecież metalowy, tak samo puszki. Problem z aluminium na rynkach światowych, nie ma towaru, więc cena będzie rosła i rośnie cena tego, czyli mam butelkę, rośnie cena butelki, rośnie cena kapsla, rośnie cena etykiety. Jeden browar pisał, że w tym roku o 90 kilka procent koszt etykiety im wzrósł. Rośnie cena tego, co tam trzeba wlać. To ma wyższą akcyzę. Trzeba to gdzieś zawieźć, trzeba zużyć tyle samo paliwa, ale droższego. I tak dalej, i tak dalej, to się nawarstwia.
Od przyszłego roku wzrastają też koszty pracownicze, są nowe podatki.
Nowe podatki, w których chyba jeszcze się nikt nie jest w stanie do końca odnaleźć. No ale płaca minimalna rośnie rok w rok. Składki zusowskie rosną rok w rok. No i kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci, wszyscy płacimy. To się przekłada na cenę końcową towaru, bo jeżeli pracownik robi tą samą pracę, ale trzeba mu brutto zapłacić więcej, mimo że nawet netto, jeżeli dostaje, nie ma nawet minimalnej, powiedzmy, że nawet nie ma minimalnej, że ma jakąś sensowną pensję. Ale skoro ZUS rośnie, to brutto ten pracownik kosztuje więcej, więc w czymś to musi być odrobione. No nie da się. No. To nie jest dżownica, że jak się utnie, to się robi dwie. No way. Więc rośnie tak naprawdę wszystko, co może urosnąć, a nie widać, żeby coś miało, jakiekolwiek koszty miały iść w dół. Więc nie wszyscy chcecie wiedzieć, no dobra, to ile to piwo będzie kosztowało po nowym roku? I to jest pytanie, na które ekonomiści piwowarscy w większych browarach, mniejszych sobie zadają i na pewno wszyscy będą teraz się starali, żeby te podwyżki były jak najmniejsze, bo jest tak. Skoro rośnie wszystko, to piwo musi być droższe. Jeżeli używamy tych samych surowców, tak samo to robimy, nie szukamy jakichś mocnych optymalizacji cięcia kosztów, zakładając, że tego nie robimy. Więc piwo jest droższe. I to piwo trafia do, powiedzmy, że standardowo trafia do hurtowni. Hurtownia, która przecież czym się zajmuje? No głównie rozwożeniem tego piwa, więc ponosi spore koszty, jeśli chodzi o paliwo i pracowników. Coraz większe. Więc będzie musiała większy narzut, żeby wyjść na swoje. Trafia to do sklepu specjalistycznego albo do multitapu. No multitapy, gastronomia, o panie, uhuhu, to jest w ogóle. Więc tak, koszty pracownicze. W sklepie, no okej, czasami jest tak, że po prostu jest właściciel, często to jest on jeden sam, jak chce wyjeżdżać na urlop, po prostu sklep zamyka.
Nie zatrudnia pracowników, no ale jego składka ZUS-owska rośnie. No ale jeżeli mamy multitap, zatrudniamy kilka osób i wszystkim im trzeba płacić teraz więcej. Znaczy, oczywiście pracownikom zawsze trzeba płacić więcej, jeżeli są tego warci. Ale też gastronomia zużywa sporo prądu na wszystkie, na chłodnie, na kuchnię, na oświetlenie, więc rachunki idą w górę. Kuchnia, która w szanującej się gastronomii jest, no też te ceny idą w górę, więc wszystko musi iść w górę. No i dla konsumenta, dla klienta, dla człowieka, który przyszedł sobie wypić piwo, no ta cena piwa też musi pójść w górę, chyba że zmieni się polityka zamawiania piw w niektórych multitapach i znikną double DDH ipki z hop rate'em po 30, które są już teraz drogie. A jeżeli będzie podwyżka znacząca, nie wiem, 10, 15, 20%, kto wie, no to ta cena będzie już tak, że może przestawać być akceptowalna dla konsumenta, który i tak ma mniej na właśnie takie wydatki jak wyjście na piwo, bo musi więcej zapłacić za podstawowy koszyk podstawowych surowców i więcej za rachunki. A jeżeli ma kredyt i stopy procentowe rosną, <laughs> tak jak my, o panie, suchy ryż. I dochodzimy do takiego punktu, w którym może nie każdy, ale na pewno wiele browarów będzie musiało usiąść nad Excelkiem i sobie przekalkulować, czy jest sens ładować ten najdroższy chmiel. Ja rozumiem, że każdy by chciał mieć najwyższą jakość, ale no trzeba to jednak sobie przeliczyć.
Chyba że dojdziemy do sytuacji, w której piwo kraftowe będzie produktem takim ultra premium.
Tak. Tylko że browary nie będą raczej chciały, żeby taka sytuacja miała miejsce. Co może spowodować, że no, ja już od jakiegoś czasu mówię, że jest, tak się mówię, kraft dwóch prędkości. Są ci liderzy rynku, browary, które robią najbardziej innowacyjne rzeczy, które przekraczają kolejne granice IBU, które pchają kolejne nowe odmiany chmielu, które... Czy teraz wszyscy robią po prostu DDH dipy. 2-3 lata temu to byli ci innowacyjni, teraz innowacyjni w DDH dipach. I są takie browary, które nie mają technologii, żeby robić te super nachmielone IPy. Nie mają puszkarki, żeby to wypchać, więc leją to w kegi albo w butelki, których trwałość jest jaka jest. I też mają świadomość, że nie będą w stanie konkurować z tymi uznanymi markami, więc robią bardziej piwo pod rynek lokalny, robią piwo prostsze, robią piwo tańsze, robią inne style i może po prostu to będzie bardziej pogłębione, że ci, którzy mają już taką mocną pozycję, że są w stanie sobie pozwolić na podwyżki, bo ludzie i tak to kupią, będą dalej iść w tym kierunku, a reszta inni będą musieli bardziej pokombinować. Czyli może jednak takiego lagerka. Tu chcielibyśmy 12, zróbmy 10, też będzie spoko. Trzeba będzie pomyśleć nad jakąś optymalizacją procesu. Ograniczenie strat. Optymalizacja surowcowa. Już nie będzie się kupowało najdroższych niemieckich słodów. Polskie słody też niezłe. I coś, co ma jeszcze jedną zaletę, dla niektórych wadę, używanie surowców niesłodowanych zamiast słodu. I to jest temat, który jest ciekawy z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że redukuje znacząco koszty, bo możemy używać jęczmienia niekoniecznie browarnego. Oczywiście nie jako 100%, ale powiedzmy 15-20% zasypu zastępujemy słód niesłodowanym jęczmieniem. I tak, redukujemy koszty. Różne badania były na ten temat i przy takich, nikt nie robił tego przy DDH i DIP-ie zapewne, ale generalnie takie piwo ma bardzo zbliżone parametry do piwa zrobionego w 100% ze słodu. Jak najbardziej jest akceptowalne. Nawet w eksperymentach 100% niesłodowanego wyszło akceptowalne, ale jednak słodowanie trochę zmienia smak, więc nie jest to do końca to samo. Ale może się przyzwyczajimy do tamtego smaku nowego. Plus jest to korzystne dla środowiska. No bo mamy jęczmień, taki niebrowarny i browarny. I bierzemy ten niebrowarny, od razu go do browaru i ciach piwo. A ten browarny musimy zawieźć do słodowni. Proces słodowania, woda, energia. Później pakowanie. Później ze słodowni to idzie do browaru. Dwa transporty zamiast jednego. Dodatkowe rzeczy, które trzeba z nim zrobić. Więc niesłodowane zboża oszczędzają trochę energii i są lepsze dla środowiska. I to nawet jest jeden z tematów, które właśnie w temacie, jeden z tematów w temacie, który wydaje się być czymś dosyć przyszłościowym, jeżeli mówimy o redukcji energii i tego, żeby było lepiej dla planety. To sobie pogadałem, ale nie odpowiedzieliśmy na pytanie, jak bardzo droższe będzie piwo.
No właśnie, jak wejdę sobie do pubu w przyszłym roku, to na co muszę się szykować?
Mhm.
Ok, to zaznaczamy, że mówimy o cenach w centrum Warszawy. Nie jesteśmy przyzwyczajeni do cen na przykład w Katowicach, gdzie jak byliśmy w Białej Małpie, to dlaczego to jest tak tanie? Ja chcę więcej. Ile płaciliśmy za Schlenkerlę?
No tak, ale to jest kwestia czynszu pewnie, nie?
Tak, ile za Schlenkerlę płaciliśmy?
Nie pamiętam, ale mało. <laughs>
Tyle. Więcej. No tak, już teraz w Warszawie dipy i hazy DDH IPy spokojnie kosztują 18 zł za pół litra. Więc jeżeli będą to te same piwa, to rozumiem, że 20, 22, 24 zł za pół litra nie powinno już nikogo wkrótce dziwić. A za double takie super wow wypasione, jeżeli browary będą chciały zrobić, zobaczcie, to jest wszystko, co najlepsze mamy, tak jak się walczy z kryzysem, kupując najdroższe rzeczy, tak? Żeby jednak sobie powetować oszczędności na czym innym. 3 dychy za pół litra? Myślę, że to się da zrobić. Ale jest jeszcze jedna rzecz, która mam nadzieję, że się wydarzy. Triumfalny powrót Session IPA. No teraz wszyscy robią te double IPy. Naprawdę jest tyle double IPA na rynku. Jest przesyt. Ja za tym już nie nadążam. Są browary, które po prostu double IPA, double IPA, double IPA, double IPA, double IPA, double IPA. I wszystko 8, 9, 7,5 alkohol. Czyli chciałem sobie taką session IPkę, tak 4. To nie musi być nawet taki jebucko nachmielona, żeby była fajna, żeby miała goryczkę wytrawną, żeby fajnie się to piło. Ja chciałbym, żeby coś innego niż wielkie podwyżki spowodowały, że takie piwa wrócą do łask. No ale jak trzeba, to niech będą podwyżki.
Czy w takim razie możemy liczyć na przykład na to, że będzie zatrzęsienie grodziskich?
Może. Znaczy, oczywiście na cenę piwa cena słodu ma wpływ, ale więcej w cenie piwa jest energii kosztów stałych, podatków, bo podatek przecież jest płacony od każdego surowca. I efekt jest taki, że tak naprawdę grodziskie, które jeszcze wykorzystuje droższy, bo specjalny słód, nie jest kosztowo, wytworzenie go nie jest jakoś specjalnie niższe niż jakieś takiej dwunastki standardowej, nie jakoś strasznie mocno nachmielonej. Grodziskie też trzeba trochę pochmielić. Więc no zobaczymy. No, myślę, że może ten trend na double IPy troszeczkę dzięki temu wyhamuje.
Bo po prostu sklepy i multitapy zostaną zawalone piwem, które będzie drogie i które się przestanie tak sprzedawać. Double dalej będą, ale będzie ich myślę, że mniej. I oby w ogóle browary to przetrwały, bo teraz takie mocne podwyżki wszystkiego mogą się bardzo mocno odbić na branży bardziej niż lockdowny. Browary te, które tak teraz balansują na krawędzi, mogą jednak to samo knajpy, sklepy, ale kupujmy w Lidlu dalej za 8 zł.
No właśnie, no o tym chciałam powiedzieć, bo kupując w Lidlu wycinamy najczęściej tego hurtownika w Lidlu, czy w Auchan, czy w innej dużej sieci. Wycinamy tego hurtownika, więc przynajmniej tam część tych kosztów nam odpada, które wzrosną, czyli na przykład transportu. Czyli innymi słowy jeszcze mocniejsza pozycja dużych sieci i jeszcze większa różnica w cenie między dużą siecią a sklepem specjalistycznym.
I przez to jeszcze mocniejsza pozycja tych browarów, które regularnie się w Lidlu pokazują. Czyli więksi będą większymi, mniejsi mniejszymi, mniejszymi, mniejszymi.
Oczywiście mówimy o Lidlu, ale to chodzi o różne sieci.
Jako ideę całą.
Nie udało się jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie, ile będzie kosztowało piwo. Wiemy, że będzie kosztowało więcej i mamy nadzieję, że przynajmniej wiecie, dlaczego będzie kosztowało więcej.
Tak, a browary, jakbyście chcieli zoptymalizować swoje procesy na warzelni, zredukować trochę koszty albo używać więcej surowców niesłodowanych i potrzebujecie do tego dobrych enzymów, dajcie znać. Mówię serio.
Pytaliśmy Was już kiedyś, ile jesteście w stanie maksymalnie zapłacić za piwo, ale spytamy o to jeszcze raz w tych zmieniających się warunkach, ile bylibyście w stanie najwięcej zapłacić za piwo?
Ale nie najwięcej za jedno piwo, tylko najwięcej za piwo, które przychodzicie do knajpy i pijecie i nie musi to być Monteverest smaków, tylko po prostu piwo, które pijecie jako towarzysz rozmów.
No tak, ale wiesz, dla niektórych osób na przykład te 20 zł będzie już taką barierą, że jeżeli wszystkie piwa będą kosztowały 20 zł, to przestaną przychodzić do pubu, więc dlatego pytam.
Więc niech dyskusja się zacznie, wiadomo, dyskusje na temat cen piwa najbardziej rozbudzają. Jeszcze na Browarbizie. O, jak to było? Jakie to był czas?
3 zł.
Tak, mityczny pils za 3 zł. To synewrat. <laughs> Dawajcie znać w komentarzach, dyskutujcie i lajkujcie, komentujcie, szerujcie, klikajcie w dzwoneczki.
<laughs> A my się widzimy.
Za czas jakiś.